Siemanko, tu Retro Burger, dzisiaj Atari, a więc będziemy sobie grać platformówki i chcę wam pokazać najnowszą platformówkę z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gierka napisana przez naszych południowoamerykańskich kolegów. Gierka nazywa się Night Knight, czyli Nocny Rycerz. To jest taka platformóweczka fajna, podobna trochę do Minera, bo chodzi się tutaj i zamalowuje po prostu nasze kładki. Musimy zamalować wszystkie kładki i wtedy pojawia nam się kluczyk. Te kościotrupy oczywiście nas zabijają. Gierka z fajną muzyczką, jak słyszycie pewnie. No, pierwsze etapy na razie są proste, ale potem już wbrew pozorom gra wcale nie jest taka prosta. No, jak bierzemy kluczyk, to otwierają nam się tutaj drzwi do następnego etapu. Idziemy i mamy już drugi etap. Gierka płynna, ładnie chodzi. Detekcja kolizji dobra. No, utrudnieniem jest to, że nie możemy z wyższej platformy zejść na niższą, tylko musimy po prostu z dołu do góry po, ponownie wejść. Gdzie ja tu jeszcze nie zamalowałem? Aha, tam jednego nie zamalowałem. O, skończył mi się czas. No tutaj mamy niestety jeszcze czas, który nam umyka. Kurczę, nie wziąłem kluczyka. Który nam szybko umyka i Powoduje, że tracimy życie. Dobra, jedziemy trzeci etap. No, tu na górze już ludzik jest kolorowy, taki żółtawy, on już potrafi do nas strzelać. Także urozmaicenie jest. Klepsydra to, to nam chyba czas dodaje. Więc ja tu jeszcze nie zamalowałem. Aha, tam. Kluczyk, ale fuks. No nie jest prosta gierka, przez to, że nie możemy na dół zejść, to gierka jest trochę trudniejsza. Ale fajna platformóweczka, grywalna, wciąga. Także latyno, nasi na, latynoscy koledzy nie muszą się na pewno wstydzić. Dobra. No tu już może, możemy zejść, bo jest dziura. Ale wlazłem w gościa. A to co to jest? Nieśmiertelność? A, uciekaj! Aj, skończył mi się czas. Ale dostałem dodatek. Tutaj dodatki za punkty też, też są oczywiście. O, zapomniałem, że ten do mnie strzela. Dobra, zagram sobie jeszcze raz.
Gra posiada zapis w postaci hasła, w postaci password, także można wpisywać hasła do poszczególnych etapów i po kluczyk. Dobra, obstawiajcie, gdzie ja te, gdzie dojdę teraz, do którego etapu. Teraz już gram na poważnie. Gierkę omówiliśmy tak ogólnie i teraz się burger może przyłożyć do grania. A, niepotrzebnie. Ten kluczyk to nie wiem, co to jest. Kurczę, bo skończy mi się czas zaraz. A, bo zabije mnie, kurde. Ale jestem kaciała i znowu nie wziąłem tego kluczyka. O, a uda się. Udało się na szczęście. Gra dostępna także na Commodore oraz Spectruma. No, oczywiście na Commodore gorsza, a wersja na Spectrum to jest taka trochę inna, chociaż też mi się podoba. Ale mnie zeszczelił chamsko, skurczybyk. No, jak widzicie, to gierka nie jest wcale łatwa. Tak się tylko wydaje, ale zagrajcie sobie, to zobaczycie, że nie jest wcale łatwo.
No. No i zestrzelił mnie. Zobaczymy, czy klepsydra nam doda czas. Tak, dodaje nam. Resetuje nam czas i mamy od nowa sześćdziesiąt sekund. Dobra, ten żeby nie strzelił tylko. O, on od razu strzela. Kurde, no i czwarty <laughs> etap. Także nie jest, nie jest źle. Pewnie doszedłbym dalej, dalej, gdybym dłużej potrenował w tą grę, ale nie trenowałem za bardzo. Także gierka fajna, polecam, a ja dzisiaj wam dziękuję za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się, hej.